O, ale mamy już piękny dzień! Wstawajcie, dziewczyny, to kolejny dzień naszych wakacji. Nela, wstawaj, Sylwia, Julia, Oliwia, Krysia, wstawajcie, zapalam światło. Uwaga, patrzcie, zapalam, wstajemy, dziewczyny, mamy wakacje, jesteśmy na wakacjach. Oto nasz pierwszy piękny taki wspólny pokój, bo to są... Ej, czemu one nie chcą wstawać? Muszę im napisać. Wstawać, dziewczyny! Idziemy na śniadanie i w końcu ja nie muszę robić tego śniadania, tylko ktoś nam je przygotuje, ale luksusowo, normalnie petarda. Idziemy sobie, dziewczyny. Chodźcie, idziemy na śniadanie. Muszę tylko im napisać czas na śniadanko i potem zobaczymy sobie, jak spędzimy dalszy dzień. Będzie się dzisiaj działo, dlatego że jesteśmy nad samym morzem na wyspie w Portugalii, widzowie. <laughs> Kto jeszcze nie widział poprzedniego odcinka, może sobie zobaczyć. My idziemy na śniadanie, a wy, widzowie, klikajcie łapeczkę do góry. My wychodzimy, chodźcie, dziewczyny. Ej, o, dzień dobry pani. Mamy nowego gościa w hotelu, dziewczynki, przywitajcie panią. Dzień dobry bardzo. Czekajcie, napiszę do niej dzień dobry. Może będę miała jakąś koleżankę na wyjeździe, słuchajcie. To jest jakaś pani, ona jest w jakichś ciemnych ciuchach, coś tam robi w telefonie, ale za bardzo... Ej, jaka niekulturalna w ogóle, nie odpowiedziała moim dziewczynkom. Dobra, idziemy, dziewczyny, chodźcie, idziemy na śniadanie. Wstajemy sobie tutaj na parterze i chodźmy tu chyba. O, dzień dobry, dzień dobry, my na śniadanko. Musimy oczywiście powitać też panią, która nas przyjęła właśnie w hotelu i jest tutaj bardzo fajnie. Prosimy o jedzonko. I możemy sobie zająć właściwie miejsce. Zobaczcie, tutaj jest bardzo dużo miejsca, może być dużo gości przyjętych. No i nie wiem, co pani nam poda, zaraz zobaczymy, może coś przyniesie, czy też nie, ale patrzcie, o, a pani też ma właśnie tutaj pobyt ze śniadaniem wykupione, no to fajnie, może pani zechciałaby z nami usiąść. Ej, czekajcie, bo ja chcę być miła, zapytam się jej. Może pani chce z nami usiąść? No, to wiecie, ja już nie jestem taka, no skoro jest tutaj sama, no to może sobie z nami usiąść, ale patrzcie, jak ona wygląda. Jakaś taka na czarno, w ogóle nie widzę jej oczu. Nie wiem, jakaś dziwna. W ogóle nie gada. Ja chcę placki. Smacznego, dziewczynki, proszę wszystko zjeść. Mamy na śniadanie <laughs> pałki z kurczaka. Dlatego, że już jest godzina 11:20, więc trochę dzisiaj pospałyśmy, ale musiałyśmy odespać. Lot było ciężko, ale dzisiaj będzie fajny dzień. Myślę, że będzie fantastycznie. Co ciekawe, co dzisiaj będziemy robić? Może plażowanie czy coś? Plażowanie, granie. Mamo, ja chcę na basen. No to możemy iść na basen, możemy na basen. Zjedzmy najpierw to, co mamy, a ta pani się tutaj kręci. To ona w końcu ma jedzenie czy nie? I zobaczcie, jak ona się dziwnie zachowuje. Co?
Co? I nagle się schowała. Ej, patrzcie. Co ona tutaj wyrabia? Ej, ja podejdę z tej strony i ją wystraszę. Może się trochę rozerwie. Halo! Halo, proszę pani, siemanko! Ej, no nie, jakaś dziwna jest, dobra, jednak nie zwraca na nas uwagi. Dobra, to na basen chodźcie. Ale idziemy na basen tutaj, czy gdzieś na zewnątrz, bo wiecie, jesteśmy w końcu na wakacjach w ciepłym kraju! Jakie atrakcje są przygotowane na dziś? Jestem mega ciekawa, bo dziewczynki chcą tutaj korzystać sobie z basenu, więc śmiało zobaczcie, tutaj się już przebierają w strój kąpielowy. Byłyśmy specjalnie właśnie w sklepie odzieżowym i nie tylko, żeby sobie kupiły coś fajnego. No i właśnie wybrały sobie taki strój kąpielowy. Możecie się kąpać, dziewczyny, a tutaj... Ej, Julka, Julka, nie podchodź do tej pani. Julka, nie wolno. Czekajcie. Julka, nie wolno. Ta pani chyba nie chce rozmawiać właśnie, tak mi się wydaje, bo w ogóle nie odpowiada i jest jakaś trochę dziwna, taka w czapce w hotelu. No przecież jesteśmy w ciepłych krajach. Widzowie, zobaczcie tylko na to. Mamy przepiękną pogodę. Słońce jest na niebie. Prawie mało co chmurek jest. No troszkę jest, ale ona jest w czapce i w czarnym stroju. Przecież czarne kolory takie jesienne, jakieś zimowe. No nie wiem, dziwne. Dostałam na uro. Ej, Julka, nie wolno! Zabieram cię. Julka, chodź do mnie. Chodź do mnie, Julka, zabieram cię. Idziemy. Wskakujesz teraz do basenu ze mną. Pływaj! <laughs> Pływajcie, dziewczyny, bawcie się, bo drugiej takiej okazji nie będzie. Możecie korzystać. Sylwia, a czemu tutaj stoisz? Co chcesz robić? Czekaj, co to? To gdzie idziemy, mamo? Możecie skorzystać, nie chcecie tutaj na basenie być, bo ktoś chciał, wiecie, to są pięcioraczki, każda lubi coś innego. Nie chcecie być na basenie. Ja muszę do nich wszystko pisać, dlatego że one nie wszystkie mnie słyszą. Dobra. Pani Alusia tutaj jest, która jest gospodarzem całego hotelu. Zobaczcie, jak ona ma tutaj piękny hotel zrobiony. Można nawet zadzwonić i na przykład do pokoju i ona przyjdzie, jeśli będziemy potrzebować pomocy. Ona jest naprawdę super. Bardzo się cieszymy, że trafiliśmy do pani hotelu. No ale dziewczyny, a patrzcie tą, ona tutaj cały czas siedzi w telefonie. Co można robić na wakacjach w telefonie non stop? Przecież to trzeba odpocząć. No widzowie, no przecież jak się jest na wakacjach, no to chyba się nie siedzi w telefonie, no ile można. Gdzie są stroje kąpielowe? Dobra, nie macie strojów kąpielowych? Ja serio, tylko Krysia wzięła? To jak wy się pakowałyście? Ja nie dam rady pięcioraczek tyle spakować rzeczy. Każda nosi coś innego, każda lubi coś innego, no nie. Masakra, dobra. Idziemy może na zewnątrz. Chodźmy na zewnątrz. Zróbmy sobie jakieś tutaj atrakcje. Mamy tutaj, wow, może grilla zrobimy albo wieczorem ognisko. Chodźcie, idziemy zobaczyć, dziewczyny, jak tam jest blisko właśnie morza. Jesteśmy na wyspie, musimy z tego korzystać. Idziecie? Ej, patrzcie, wszystkie dziewczyny są. Kolejna odlicz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest, ale zobaczcie, cały czas ta pani za nami chodzi. Może ona się wstydzi trochę do nas rozmawiać, ale no dobra, no to niech już sobie chodzi. Chodźcie, idziemy tutaj.
I dziewczyny, dam wam wędkę, to będzie super atrakcja. Znajdę teraz wędkę, wiem, że tutaj gdzieś jest. Czekajcie. Mam i teraz każdej z was tutaj dam. No dziewczyny, spróbujcie, to wcale nie jest takie proste. Ty nie chcesz, jak to nie chcesz łowić? Każda ma łowić. <laughs> Ja też sama nie umiem, zobaczcie, gdzie ja to zapuściłam. No nie, gdzie to leci tam? Do przodu! Ja nie <laughs> Ja sama nie umiem, to ojciec powinien uczyć takich rzeczy, a nie matka. Ja nie umiem, ale wiecie co? Może zabiorę was na rejs właśnie. Pani Alusia, a możemy rejs... Czekajcie, bo ja średnio piszę tutaj, nie widząc klawiatury. Rejs statkiem? O właśnie! Przepłyniemy się tutaj morzem. Chodźmy, wracamy do pani Alusi, bo słuchajcie, już jest 16. Musimy szybko się tam udać. Połowiłyśmy trochę ryby. Ja co prawda nie umiem. Ojciec powinien was takich rzeczy uczyć, a nie ja. Chodźcie, chodźcie. Idziemy sobie tu. Dzień dobry, pani Alusiu, jest pani tutaj? Pani Alusia, gdzie ona jest? Pani Alusia, ona pewnie poszła sprzątać czy coś. No dobra, no to sobie poradzimy bez niej. Słuchajcie, ja jakoś <laughs> nie mam patentu, ale damy radę. Jakoś, no nie wiem, chodźmy może w tym kierunku, z tej strony sobie wypłyniemy. I to będzie rejs o zachodzie słońca, bo zobaczcie, trochę się już ściemnia. Nie możemy też aż tak długo być, dlatego że jeśli się ściemni, no to będzie kiszka. <gasps> Wow, ej, tu jest ogromny spad od razu. No dobra, to albo <laughs> hardkorowo, albo wcale. Lecimy sobie tu i muszę od razu dziewczynki <laughs> uczyć takich rzeczy. Biorę sobie to i ej! Ej! Ta pani, gdzie ona tutaj wpadła? Gdzie ona wpadła i nagle się pojawiła jakaś... Naprawdę ona jest jakaś dziwna. I łowi ryby, ona umie łowić ryby. Cały czas robi to, co my, choć chyba chce się po prostu zaprzyjaźnić. Dziewczyny, biorę takie coś i wsiadajcie! Wsiadajcie, jedziemy! Nie wiem, czy dam radę wszystkich zabrać. Ej, czekajcie, tu się zmieszczą wszyscy? Chyba nie, potrzebuję jeszcze jeden statek troszkę większy. Musimy się tu pospieszyć. Może wezmę takie coś. <gasps> Takie coś wezmę, patrzcie na to! Dziewczyny, jedziemy! Ja tutaj steruję, chodźcie, wsiadajcie! Jedziemy! A patrzcie, ona na skuterze wodnym. Obok nas cały czas pływa. Patrzcie, jakie mamy piękne niebo! Jaki piękny zachód! Wspaniałe są te wakacje z moimi pięcioraczkami, ale już się naprawdę powoli ściemnia. Musimy wrócić na obiad, kolację, a ta cały czas osoba za nami po prostu pływa. Co ona jest taka zainteresowana? Ja się chciałam z nią zakumplować, a ona nie chciała, no to nie. Ale słuchajcie, teraz odpalę prędkość. 200 pojedziemy, to nas nie dogoni, nie ma szans. Patrzcie na to, patrzcie na to. Przyspieszam. Uwaga, dziewczyny, zapiąć pasy! Ej, co tak słabo? Przecież 200 wpisałam. No nie, coś... Albo czekajcie, rozpędza się. Ale już tutaj wjedziemy właśnie. Musimy już tutaj zacumować, bo idziemy na kolację. No czas na kolację, dziewczyny, dawajcie, dawajcie szybko. Raz, dwa, trzy, jedna za drugą. Sylwia, Krysia i jeszcze kogoś mi brakuje. Oliwka, chodź tutaj.
Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj, czekamy na ciebie. Dobra, udało się, jesteśmy, biegniemy teraz do hotelu. Wow, ale góra, my tu mamy naprawdę solidne cardio. Te wakacje to jest przyjemne z pożytecznym, trochę wysiłku i pięknych widoków. Dobrze, idziemy, bo powoli dzień się nam kończy. Dzisiaj mieliśmy pełno atrakcji, basen, łowienie i też rejs statkiem. Dzień dobry, poprosimy kolację. Znaczy, dobry wieczór. Dobry wieczór. Może jakaś kolacja? Teraz byśmy zjedli, bo jesteśmy naprawdę bardzo głodne i myślę, a w ogóle to jest mega dziwne, że w tym hotelu jesteśmy tylko my, bo ten hotel jest mega prestiżowy, luksusowy, widzowie. Naprawdę trzeba było sporo zapłacić, żeby się tutaj dostać i w ogóle z piątką dzieci, no to wiecie, to jest spory wydatek. No ale dziwne, że są puste krzesła i więcej tutaj osób nie ma. Ej, proszę nie skakać, proszę nie skakać! Proszę nie skakać, proszę nie skakać, dzieci. Proszę o uwagę, tak? Proszę się tutaj skupić. Teraz jemy i trochę kultury. No, właśnie, dobra. Dzień dobry, placki, dobrze. Ja tutaj muszę patrzeć, co one piszą, jak one się odzywają, bo za bardzo nie zwracam na to uwagi, ale widzę, że trzeba... Mamo, ja chcę naleśniki. Będzie, co będzie, tak? To, co dostaniemy, trzeba zjeść, bo jest zapłacone. Właśnie. Nie ma wybrzydzania, nie ma dyktowania, ale ta pani cały czas tutaj stoi, zobaczcie. Czemu ona ciągle w tym telefonie? No nic, zbliża się już 21:00, zaraz będziemy musiały iść się wykąpać. Czekajcie, powoli 22:00 dochodzi już właściwie. Czas na mycie! Do pokoju właśnie, do pokoju! Idziemy. Zjadłyście? Mam nadzieję, że się najadłyście. Smacznego, smacznego. Okej, dziękujemy, też się najadłam. Szybko idziemy prędko do naszego pokoju. Każda teraz do wanny. I o dobra, tu jest nasz pokój numer 14. Możemy sobie tutaj nawet zobaczyć, a tu okna się zamyka. O dobra, ja już zamknęłam okna, słuchajcie, bo już jest naprawdę późno. Szybko do mycia i proszę, proszę, żebyście się teraz dokładnie umyły, bo ten dzień był pełen wrażeń i trzeba się dobrze umyć, bo było ciepło i kąpałyście się w basenie, więc proszę bardzo, każda po kolei. A gdzie jest reszta? Nie no, brakuje jeszcze jednej. Ja nie mogę. Gdzie ona jest? Oliwka do pokoju. Oliwka, zgubiłam jedną pięcioraczkę. No nie, znowu to się dzieje. Serio, muszę po nią iść. Idę zobaczyć na dół, co... A nie, czekajcie, chyba jechała do góry. Dobra, mam. Chodź, Oliwka, no. Ja już się przestraszyłam, że ona... Nie, no masakra. Proszę tak więcej nie robić. Właśnie, proszę tak więcej nie robić. Macie mnie słuchać?
Właśnie, muszę jeszcze tutaj reprymendę im dać. Macie mnie słuchać i koniec, kropka. Cały, cały czas przy mnie się trzymajcie i tyle, no. Jesteśmy w obcym kraju, jakby coś się stało, jakbyście mi zaginęły, no to byłaby wielka tragedia. Ja nie umiem tutaj mówić po portugalsku, po hiszpańsku, nie umiem. Więc macie się trzymać mnie, jasne? Okej, no to do łóżek. Do łóżek. O, właśnie. Ja też się już położę, jestem bardzo zmęczona. Bardziej zmęczona niż chyba dziewczynki, bo naprawdę pora spać. Ja już idę spać, dziewczynki, połóżcie się, pamiętajcie, połóżcie się. Ja już idę spać. W tym czasie, kiedy ja spałam, do pokoju weszła ta dziwna dziewczyna. Nie wiem, co ona robiła w naszym pokoju, ale słuchajcie, później się okazało, że ona jest porywaczem. Weszła do pokoju i zaczęła do dziewczynek coś mówić. Jakoś nagle zaczęła się odzywać. Że co? Dziewczynki? A dziewczynki od razu wstały i takie zaciekawione. A tyle razy im mówiłam, że nie rozmawia się z obcymi. Chodźcie, dam wam słodycze. Tak powiedziała dziewczyna, która później okazała się porywaczem i w dodatku nie była sama, bo były we dwie, specjalnie przyszły po moje pięcioraczki i chciały dać im słodycze, zobaczcie. A dziewczyny oczywiście kochają słodycze, więc poszły za tymi dziewczynami. Dziewczyny zaczęły wychodzić z pokoju, co mi się bardzo nie spodobało, ale byłam ciekawa, dokąd pójdą, więc cały czas ich śledziłam drugą kamerą i zobaczcie na to. Ten porywacz, ta właściwie porywaczka, bo to kobieta, a właściwie dwie, więc porywaczki, wyszły na zewnątrz i nic by mnie tutaj nie zdziwiło, tylko jak zobaczyłam, że idą w kierunku mojej łodzi prywatnej, to już się nieźle wkurzyłam. Najbardziej byłam zaskoczona, że dziewczyny poszły z tymi kobietami, przecież one nie znają ich i poszły, dlatego że miały dostać słodycze, przecież tyle razy ich mówiłam, że nie mają wychodzić, że słodycze nie są najważniejsze i nie wychodzi się z obcymi, a one wsiadły i odpłynęły od wyspy, na której byłyśmy na wakacjach. I niestety zostały tylko one i dwie porywaczki. A co będzie dalej, widzowie, to nie wiem, dlatego że porywaczki dopłynęły do pewnego lądu. Jak się tutaj zaraz okazuje, będą zaraz wysiadać, no ale to, co zobaczycie, to jest naprawdę mocne. Patrzcie na to, idą dwie dziewczyny porywaczki i mają wana z napisem darmowe cukierki, a moje pięcioraczki tam wsiadły, odjechały. Ja, niech was ja tylko złapię. No i co? I pojechały i co będzie dalej?